Zamek Frydlant. Gotycki, przebudowany w okresie renesansu zamek, położony dwanaście kilometrów od granicy polsko-czeskiej w północnej części Czech. Wznosi się na bazaltowej skale nad rzeką Smedą i należy do największych w Czechach i zarazem na pograniczu polsko-czeskim. Stanowi połączenie średniowiecznego zamku z renesansowym pałacem. Pierwsze wzmianki o zamku pochodzą z tysiąc dwieście siedemdziesiątego ósmego roku. W okresie wojen husyckich zamek ocalał i dzięki temu, że przetrwał, był przez lata przebudowywany i rozbudowywany. Z roku na rok powstawały nowe budynki. W połowie piętnastego wieku zamek został otoczony murem z basztami i nową wieżą. W latach trzydziestych szesnastego wieku zamek został rozbudowany już w stylu renesansowym. W latach tysiąc pięćset pięćdziesiąt dwa do tysiąc pięćset pięćdziesiąt osiem należał do Królewskiej Komory Celnej. W tysiąc pięćset osiemdziesiątym drugim roku został całkowicie przebudowany na zamek renesansowy. Powstał wówczas tak zwany Dolny Zamek z bogatą dekoracją sgraffitową, polegającą na nanoszeniu kolejnych warstw tynku i wydrapywaniu wzorów na jeszcze świeżym podkładzie. W tysiąc sześćset drugim roku ukończono budowę kaplicy Świętej Anny. W latach tysiąc sześćset czterdzieści sześć do czterdzieści siedem dobudowano nowe umocnienia obronne, między innymi bastiony w rogach zamku. W drugiej połowie siedemnastego wieku dziedzicem majątku został Krystian Filip Klam-Galas. Za jego czasów powstała barokowa sala rycerska. W tysiąc siedemset sześćdziesiątym siódmym roku powstało tak zwane skrzydło kasztelańskie, a w latach tysiąc osiemset sześćdziesiąt siedem do tysiąc osiemset siedemdziesiąt jednopiętrowe neorenesansowe skrzydło przy Zamku Dolnym. W tysiąc osiemset pierwszym roku zamek jako pierwszy w Europie Środkowej został udostępniony zwiedzającym.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku zamek Frydlant stał się własnością ówczesnego państwa czechosłowackiego. Do zamku wchodzi się przez dziedziniec, z którego widać dwie części architektonicznego podziału, czyli stary średniowieczny zamek i nowszy renesansowy pałac.